Odpowiedzialność za siebie, odpowiedzialność za te wszystkie wydarzenia jest fundamentalne do tego, żeby właśnie zbudować ten wewnętrzny, głęboki kontakt ze sobą, również na poziomie swojego ciała, uwalniając te wszystkie emocje, te wszystkie bagaże, które zawsze ulokują się w naszym ciele w postaci różnych chorób, w postaci różnych napięć, stresu, który się w nas kumuluje w momencie, kiedy my tych emocji nie uwolnimy, kiedy my je niesiemy, kiedy ciągle wracamy do tej przeszłości i ciągle żyjemy tym, co było, a nie potrafimy żyć w tu i teraz i być wdzięcznym za to, co mamy, kim jesteśmy w danym momencie życia. Więc ta przemiana i ta praca, która jest potrzebna na tym początkowym etapie powrotu do siebie, jest tym fundamentem, bez którego ta zmiana nie zajdzie. Bo jeżeli będziesz ciągle uciekać od siebie i od tego, co w tobie trudne, będziesz unikać trudnych tematów, unikać tego cienia, który w sobie nosisz, czyli również tych emocji, które gdzieś tam są zakopane czasem bardzo głęboko, to nie uwolnisz się od tego ciężaru i ciągle będziesz żyła w takim poczuciu takiego niespełnienia i w poczuciu tego, że czegoś ci w życiu brakuje, bo będzie ci brakowało tego spokoju, będzie ci brakowało tej wewnętrznej akceptacji siebie i po prostu takiej szczerej wdzięczności za swoje życie. Będziesz miała takie poczucie obciążenia w swoim ciele i nie będziesz wiedziała, dlaczego nie potrafisz się cieszyć, dlaczego ciągle masz takie poczucie, że coś jest z tobą nie tak. Bo to właśnie te nieuwolnione emocje, ten ciężar emocjonalny, ta uwięziona w nas jakby energia tych emocji, ona nie pozwala nam na tę wewnętrzną, pełną, pełną radość.